Zadanie 24 za 1 punkt z matury 2012. Pewna firma zatrudnia 6 osób. Dyrektor zarabia 8000 zł, a pensje pozostałych pracowników są równe: 2000, 2800, 3400, 3600, 4200 zł. Mediana zarobków tych 6 osób jest równa. Aby obliczyć medianę, musimy mieć uporządkowany ciąg liczb od najmniejszej do największej. To są pensje 5 pracowników, a szósty to dyrektor. Jego pensja jest największa, więc zapiszemy tę wartość na samym końcu. Jak widać, jest to ciąg uporządkowany. I jeżeli już mamy ciąg uporządkowany, należy zainteresować się środkową wartością. Gdy ilość naszych liczb byłaby nieparzysta, mamy jedną środkową wartość. W naszym wypadku mamy dwie środkowe wartości. I wówczas trzeba obliczyć ich średnią arytmetyczną, czyli dodać te dwie wartości i podzielić na 2. I taka wartość jest szukaną medianą, czyli w naszym przypadku jest to odpowiedź B.